Zdecydowanie tak. Uważam, że było to niesamowicie ważne spotkanie. Było to spotkanie być albo nie być w wielkim finale. Do tego wielkiego finału tak i tak jeszcze jest bardzo daleka droga. Wracamy teraz do Jastrzębia, na pewno będziemy mieli przewagę swojego boiska, swoich kibiców, ale tak jak mówię, droga do tego jest daleka. Wiemy, jak ważne ogniwo nam wypadło w tym spotkaniu, bo no, Jakub jest tutaj niesamowitym siatkarzem, ale też niesamowitym motorem napędowym tej drużyny, stąd też to, jak dzisiaj zdał egzamin ten nasz maturzysta tegoroczny, to jest na pewno z rozszerzenia 100%, więc tak jak mówię, cieszymy się z tego bardzo, co się wydarzyło dzisiaj. Było to dla nas niesamowicie ważne zwycięstwo, ale tak jak mówię, teraz wracamy do Jastrzębia, daleka droga, dojedziemy nad ranem, 2 dni na krótki trening, odpoczynek i walczymy o wszystko w sobotę. Tak, na pewno wiemy, zdajemy sobie sprawę, jaka to jest fenomenalna drużyna. Ta drużyna pokazała wiele razy w tym sezonie, jak świetnie potrafi grać siatkówkę, jak zagrała Puchar Challenge, w jakim stylu wygrała. Ma najlepszego siatkarza na świecie, który po prostu jest tutaj niesamowitym liderem tej drużyny i tym mentalnym, i tym sportowym, i to naprawdę widać. Dzisiaj udało nam się go zatrzymać, wyeliminować i na pewno z tego się niesamowicie cieszymy, ale Leo dwóch złych spotkań nie gra, więc na pewno będziemy musieli być przygotowani, że w sobotę będą grzmoty i będzie spotkanie na najwyższym poziomie.
Dokładnie tak, no jakby z naszej perspektywy może trochę szkoda pierwszego seta, ale no jakby równa gra z dwóch stron, wygrał lepszy. W drugim secie jakby weszliśmy dobrze, od początku złapaliśmy przewagę i oczywiście dużo łatwiej się gra, gdy tych punktów jest trochę z przodu. W trzecim secie myślę, że przycięliśmy się na jednym ustawieniu, które tak naprawdę zaważyło o tym secie. A w czwartym punkt za punkt, ale też w pewnym momencie gdzieś tam przygaśliśmy i niestety no, nie dla nas dzisiejsze zwycięstwo. Dokładnie tak, no, z takim nastawieniem na pewno tam pojedziemy. Chcemy walczyć, chcemy wygrać ten mecz. Może nie poszło wszystko po naszej myśli, bo dobry start, wracamy do siebie i myślę, że przede wszystkim kibicom się trochę też należał ten wygrany mecz tutaj. My również chcieliśmy go wygrać. Niestety taki jest sport, wygrał lepszy, ale jakby to już jest też historia. Zaczynamy kilka dni treningów i pewnie podróż do Jastrzębia.
Tak, zgadza się. No, jest to na pewno trudna sytuacja, ale udało mi się odnaleźć na boisku. Chłopaki bardzo mnie wspierali, za co im bardzo dziękuję. I chciałbym podziękować Łukaszowi Kaczmarkowi, który zawsze mi pomaga na treningach i ten gest ze statuetką MVP, bardzo mu chcę za to podziękować. Ale najważniejsze, cieszę się, że wygraliśmy dzisiaj to spotkanie, bo Przedłużamy naszą szansę o złoty medal Mistrzostw Polski, więc to jest najważniejsze oraz najważniejsze jest dla mnie teraz, żeby Kuba Popiwczak wrócił do zdrowia. Pierwsze piłki na pewno było trudno się odnaleźć na boisku, gdzieś był stres z tyłu głowy, wiedza, że gramy o najwyższe cele, że jesteśmy pod ścianą. Natomiast gdzieś ten pierwsze dwa, trzy dotknięcia piłki pomogły mi na pewno odnaleźć się i mam nadzieję, że pomogłem drużynie.